Zadanie to zrobię w sposób taki możliwie najbardziej klasyczny, niekoniecznie najkrótszy. Mamy tu prostą. Prosta opisana jest takim oto równaniem, jak tu jest pokazane. Więc to podstawię za x, to podstawię za y. Za y piątka, czyli tu jest 5. Za x dwójka, czyli tu jest 2a plus b. Tak samo z tego punktu. Przecież tu jest x, tu jest y. Trójka za y, piątka za x i mam układ równań, z którego muszę wyznaczyć a, bo to właśnie to a nazywane jest współczynnikiem kierunkowym. No to można na przykład zmienić w jednym z dwóch równań wszystkie znaki. Można, ale ja dla odmiany teraz zrobię inaczej, może to komuś przypadnie do gustu. Nie będę dodawał, lecz będę odejmował. Plus b i minus b to jest 0. 2a i minus 5a to jest minus 3a. 5 minus 3 to jest 2. Tutaj tego zera to tak jakby nie było. Dzielę wszystko przez minus 3 i oto a równa się minus 2 trzecie. Taki jest współczynnik kierunkowy. Widzimy, że jest to odpowiedź B.